Siemaneczko, z tej strony Pancake, witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku ze strony G cztery Skins, gdzie pootwieramy sobie skrzyneczki. Na samym początku bardzo chciałbym zachęcić Was do wejścia na tą stronę poprzez kliknięcie w reflink, który znajduje się w opisie, albo przejście tutaj. Klikacie sobie na ten plusik, klikacie, żeby sobie wpisać kod, wpisujecie Pancake, klikacie użyj kodu i dostajecie bonus pięć procent przy doładowaniu. A my bez przedłużania lecimy sobie z openingiem. Myślę, że na samym początku polecimy ze skrzyneczką Bunny Gun. I uwaga, zobaczymy, co nam poleci. Będzie to Franklin. Tak, będzie to Franklin, więc jesteśmy na lekki minus, ale zostawimy sobie tego skina i polecimy sobie jeszcze raz. Tak jak widzicie, w skrzyneczkach możemy też trafić jajeczka, które tutaj nam się zbierają i możemy je sobie później wykorzystać w evencie. Trafiamy emeczkę Golden Coil z zyskiem trzydziestu trzech złotych i dodatkowo dostajemy czterdzieści sześć, czterdzieści siedem jajek, czyli naprawdę bardzo spoko. Jeżeli chodzi o ten event, to klikacie sobie tutaj w tą zakładkę u góry i macie różne eventy, na przykład rozbijanie jajek. Możecie sobie, jeżeli posiadacie daną ilość, otworzyć jakieś jajko i z niego dostajecie skina, albo na przykład koszyk zajączka. Klikacie sobie tutaj rozpocznij grę, na przykład za sto, sto jajek, bo można sobie zmie-, zmienić tą ilość. Klikacie rozpocznij i polega to na tym, że musicie po kolei numerycznie dawać te jajka, albo na przykład muszą być trzy takie same cyfry. pięć, sześć, siedem akurat, mm, dwa, trzy, cztery, tak jak mamy tutaj. Mm, brakuje nam czwóreczki, więc tutaj sobie usuwamy jakieś jajka. O, mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Mm, o, mamy trzy ósemeczki, więc sobie je dajemy. sto punktów dostaliśmy za to. cztery, pięć, sześć. I tutaj niestety z tego już nic nie zrobimy, więc klikamy sobie zakończ grę i dostajemy takiego auga za dwa trzydzieści, więc naprawdę spoko. Otworzymy sobie teraz, myślę, skrzyneczkę Grande the Ship. Polecimy sobie z nią jeden raz i zobaczymy, co nam dropnie. I dostajemy M P piątkę agenta. Polecimy sobie jeszcze dwa razy. Może uda się trafić coś lepszego. Zobaczymy, czy nam się poszczęści tym razem. Deagle Light Rail i Yellow Jacket, czyli wychodzimy na plusik cztery złote, jak najbardziej spoko. Ogólnie za otwieranie skrzyneczek tutaj Wam też piszę, ile expa dostajecie. Tutaj Wam się zbiera poziom, macie coś takiego jak skrzynie bonusowe, do których dostajecie klucze za levelowanie. Klikacie sobie otwórz, otwieracie za darmo sobie skrzyneczkę i macie szansę nawet trafić takiego kałaszka The Empress. Oczywiście jest na niego mała szansa, ale warto próbować. Dostajemy takiego pięć siedem za osiem groszy. Niby jest to osiem groszy, więc nie jest to za wiele, ale lepiej dostać coś takiego niż nic. Tutaj przejdziemy sobie teraz do kontraktu. Myślę, że wrzucimy sobie te skinki. Mamy w kontrakcie szesnaście złotych. Możemy dostać skina o wartości od dziewięciu do czterdziestu jeden. Klikamy podpisz kontrakt i dostajemy auga za trzydzieści dziewięć złotych Bengal Tiger Field Tested w StatTraku, czyli naprawdę bardzo fajnie. Wychodzimy na fajny proficik. Teraz przejdziemy sobie może do upgradera i spróbujemy sobie tutaj coś podziałać. Bierzemy sobie tą C Z-kę i spróbujemy sobie zrobić jakiegoś skinka, myślę, za dwadzieścia trzy złote. O, albo taką, takiego maka za dwadzieścia cztery pięćdziesiąt sześć, mamy na niego sześćdziesiąt procent szans. Damy sobie tak i uwaga, kręcimy i zobaczymy, co nam poleci. Czy będzie? Tak, mamy maka, profit o siedem złotych, czyli spoczko. I jeszcze coś spróbujemy sobie zrobić, myślę, z tą emeczką Golden Coil. Moglibyśmy ją sobie dać. Damy sobie tutaj dziesięć. D D Pad. Taką A W P byłoby bardzo spoko zrobić. sześćdziesiąt pięć procent szans. I uwaga, czy będzie? Tak, siedzi, więc naprawdę super. Teraz przejdziemy sobie do naszego ekwipunku. Sprzedamy sobie te skiny, myślę, sto trzydzieści trzy złote. Jak najbardziej bardzo fajny proficik. I myślę, że na koniec moglibyśmy jeszcze polecieć ze skrzyneczką mm, Mecha Industries pięćdziesiąt procent. Zrobimy sobie testowe otwarcie i zobaczymy, czy z testowego otwarcia udałoby nam się trafić emeczkę. Z testowego by siadło. I teraz otwieramy normalnie i uwaga, miejmy nadzieję, że się uda. I czy będzie emeczka? No niestety troszkę zabrakło, ale polecimy sobie jeszcze raz. Miejmy nadzieję, że tym razem siądzie. Oj, niestety. Dobra, ale do trzech razy sztuka, jak to mówią. Uwaga, lecimy. Miejmy nadzieję, że tym razem się uda. Aj, no niestety, ta skrzyneczka chyba nas nie lubi, ale weźmiemy sobie te skiny, które nam teraz poleciały i spróbujemy zrobić sobie coś grubszego, może na pięciu procentach. Zrobić sobie takiego Sewydofa. Dajemy tak, klikamy ulepsz i uwaga. A i już myślałem, że siądzie. No ale niestety przeleciało. Dzięki wielkie za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeżeli Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz, a ja postaram się Tobie przypiąć serduszko. Zapraszam Was bardzo serdecznie na Discorda, do którego link znajduje się w opisie, oraz do skorzystania właśnie z mojego reflinka, dzięki któremu dostajecie pięć procent więcej przy doładowaniu. Dzięki wielkie, trzymajcie się, siemaneczko.